trzydzieści osiem cali, proporcje dwadzieścia cztery na dziesięć, a to wszystko za bagatela cztery i pół tysiąca złotych. Warto? Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na morele T V. Tak więc witam was w mojej podserii Marzenie Gracza, gdzie będę wam pokazywał sprzęty z możliwie najwyższych półek cenowych. I razem odpowiemy sobie na pytanie, czy te sprzęty w jakimkolwiek stopniu są warte tych bagatelnych, często absurdalnych kwot. Tak więc zapraszam do odcinka. Dzisiaj pokażę wam, co takiego oferuje nam Acer za ponad cztery i pół tysiąca złotych. Tradycyjnie, jak to u mnie, zacznijmy od wyglądu i jakości wykonania. Pierwsze, co rzuca się w moje ręce, to ciężar monitora. Jest ogromny, ciężki, bardzo solidny, a podstawa jest wręcz olbrzymia. Cały monitor przychodzi do nas dosłownie cały złożony, więc nie musimy nic robić. Wystarczy go postawić na biurko i możemy się nim cieszyć. Tył monitora to plastik, górna część o strukturze szczotkowanego aluminium, a dolna bardziej chropowata. Do tyłu monitora zamontowana jest podstawa, którą na szczęście możemy rozmontować, a wraz z monitorem dostajemy specjalną metalową przejściówkę na montaż V E S A. W dolnym prawym rogu znajdziemy również trzy przyciski oraz joystick do kontrolowania menu. Na dole zobaczymy specjalną zaślepkę, a pod zaślepką sporo portów, między innymi H D M I, DisplayPort, U S B C oraz aż cztery dodatkowe porty U S B trzeciej generacji. Przód monitora to ogromny, zakrzywiony wyświetlacz, małe symboliczne logo Acer na dole oraz, co ciekawe, pasek, który świeci. Ramki po bokach, jak i u góry uznałbym co najwyżej za akceptowalne, ale nie są tak małe jak w najnowszych aktualnie monitorach. Jednak co miałbym o tym nie mówić, monitor z przodu wygląda na biurku fenomenalnie. Jest ogromny, duży i samo to robi spore wrażenie. Przejdźmy jednak do podstawy, która jest bardzo duża, bardzo ciężka i bardzo solidna. To są zdecydowanie jej plusy, ale również warto podkreślić to, że jest ona po prostu bardzo, ale to bardzo duża. Zajmuje sporo miejsca na biurku i wychodzi bardzo mocno do przodu, tak samo jak i sam wyświetlacz, który jest dosyć daleko od tylnej części. Więc jeśli chcecie ten monitor kupić, to polecam, żebyście mieli w miarę głębokie biurko. Jeśli zaś chodzi o jakość wykonania, to jest możliwie na najwyższym poziomie. Monitor jest bardzo ciężki, bardzo solidny, a plastiki z tyłu są bardzo dobrze osadzone i spasowane. Dodatkowo ta metalowa podstawa, która jest bardzo solidna i swoje waży, podkreśla jeszcze poziom wykonania całości. Skoro wygląd monitora mamy już za sobą, a i tak dalej będziecie widzieć jego magnificencję, przejdźmy do najważniejszej części każdego wyświetlacza, czyli do matrycy. Rozdzielczość trzy tysiące osiemset czterdzieści na tysiąc sześćset przy trzydziestoośmiocalowej przekątnej daje wynik prawie stu dziesięciu pikseli na cal. Dla porównania monitor dwudziestoczterocalowy, rozdziałka tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt ma tych pikseli na cal około dziewięćdziesiąt dwa. Czyli jest ostro. Jeśli zaś chodzi o bardziej szczegółowe dane, no to właśnie do nich przejdźmy. Pokrycie przestrzeni barwowych jest na dobrym, ale nie bardzo dobrym poziomie. Nierównomierność jak na tak dużą matrycę jedynie w lewej stronie dochodzi do sześciu procent, a maksymalna jasność to również plus tego monitora. Miłym zaskoczeniem jest temperatura barwowa, która prosto po wyjęciu z pudełka wynosiła idealne sześć tysięcy pięćset kelwinów.
Błąd delta E to ponownie plus tego monitora, ponieważ takie niskie wyniki to istna rzadkość. No ale cóż, pamiętajmy, że jest to monitor za cztery i pół tysiąca złotych, więc możemy od niego coś oczekiwać. Wręcz musimy. W takim razie jak się z tego korzysta na co dzień i w grach? Codzienne użytkowanie jest cudowne. Ogromny wyświetlacz, bardzo ostry obraz, bardzo duże pole robocze, a to wszystko w szerokich proporcjach, które osobiście bardzo lubię. Praca na tak dużym wyświetlaczu to jest nam bajka, ponieważ miejsca mamy tyle, że możemy tutaj ustawić kilka okienek jednocześnie obok siebie i dalej będziemy wszystko dobrze widzieć. Dodatkowo kolory na tym I P S-ie po prostu robią robotę. Są piękne i żywe, chociaż kontrast jak to na I P S leciutko w porównaniu do V A kuleje. Oglądanie filmów na takim monitorze ze względu na prawie kinowe proporcje jest bardzo dobre, ponieważ nie widzimy jakichkolwiek pasków u góry czy po bokach. Ale tradycyjnie jak to na takich proporcjach musimy pamiętać o YouTubie czy o serialach, które są normalnie pokazywane w szesnaście na dziewięć, tak więc często zostajemy z ogromnymi paskami po bokach. Jeszcze chyba na żadnym monitorze tak dobrze nie montowało mi się filmów. Miał miejsce dosłownie na wszystko. Wszystko było idealnie ostre, a i tak nadal widziałem praktycznie pełny timeline. No po prostu bajka. Co by tutaj nie mówić, taki monitor to istna perełka do codziennej pracy. Jest ogromny, daje nam mnóstwo frajdy, ma mnóstwo miejsca i do tego wszystkiego ma po prostu bardzo dobre i bardzo dobrze odwzorowane kolory. Ale przejdźmy teraz do gier. W grach od razu zauważymy te same plusy, o których wspomniałem w codziennym użytkowaniu. Bardzo dobre kolory, dobre odwzorowanie barw, bardzo ostry obraz oraz immersja w grach z otaczającym nas światem, wywołana tym, że ten monitor jest po prostu ogromny i zajmuje nam większość naszego pola widzenia. No i jest zakrzywiony, co dodatkowo to potęguje. Jednak oprócz tego zbyt dużo nie zauważymy. G-Sync działa tak jak powinien, więc pod tym względem jest ok. W przypadku odświeżania trafiamy niestety tylko na siedemdziesiąt pięć herców. Jest naprawdę ogromna ilość monitorów za nawet około dwa tysiące złotych, które mają swoje matryce dwadzieścia jeden na dziewięć z odświeżaniem przykładowo stu dwudziestohercowym, a wkrótce pewnie będzie więcej. Szkoda, że matryce dwadzieścia cztery na dziesięć aktualnie są tylko i wyłącznie siedemdziesięciopięciohercowe. Miłym zaskoczeniem było smużenie, a w zasadzie jego brak. Oczywiście nie do końca, ale jednak całkowicie nie zdawał mi się przeszkadzać. Warto zaznaczyć, że na ustawieniach użytkownika możemy włączyć zarówno overdrive, jak i bawić się w M P R T, żeby to smużenie jeszcze bardziej zminimalizować. Jeśli chodzi o takie dodatki od producenta, to możemy sobie włączyć celownik na wyświetlaczu lub też mamy możliwość włączenia H D R, ale o nim nawet nie będę mówił, ponieważ H D R w monitorze z takim maksymalnym podświetleniem to nie H D R, a zwykła marketingowa papka i software'owe sztuczki. Podsumowując, jest to monitor, dzięki któremu w grach czujemy się fenomenalnie. Jest ogromny, duży, zajmuje nam całą przestrzeń przed naszymi oczami i do gier typowo do relaksu nadaje się wręcz idealnie. Jest to jeden z tych monitorów, które zawsze chciałbym mieć gdzieś u siebie w mieszkaniu, żeby po prostu po jakimś męczącym, średnim dniu usiąść przed nim i dosłownie wczuć się w grę, którą gram i miło odprężyć. Ale <laughs> wtedy widzę jego cenę. Warto wspomnieć też o proporcjach, które są o wiele rzadziej wspierane w grach, które nie wspierają szerokich monitorów. Przykładowo ostatnio wyszło Sekiro i w pierwszym dniu pojawił się mod pozwalający grać na proporcjach dwadzieścia jeden na dziewięć, ale do teraz, kiedy nagrywam ten odcinek, taki mod na dwadzieścia cztery na dziesięć nadal nie istnieje, a niestety nie wystarczy zmienić w opcjach jednego pliku rozdzielczości na aktualną.
Jednak jeśli jakaś gra wspiera natywnie dwadzieścia jeden na dziewięć, a aktualnie to jest zdecydowana większość, to będzie też wspierać dwadzieścia cztery na dziesięć i z tym praktycznie żadnego problemu już nie ma. Zanim omówimy sobie aspekt cenowy tego monitora, popatrzmy jeszcze na menu. Menu, jak to w aktualnej serii Acera, bardzo proste, intuicyjne i szybkie. Kontrolujemy całość za pomocą joysticka oraz trzech dodatkowych przycisków. Bardzo miłym dodatkiem tego software'u jest jedna z najlepszych aktualnie dostępnych możliwości ustawiania kolorów, barw i wszystkiego z tym związane. Fakt faktem nadal jest to R G B, a nie C M Y K, ale możemy tutaj ustawić dosłownie wszystko. Od ilości koloru przez ich saturację, nasycenie i inne rzeczy. Oprócz tego mamy również kilka wbudowanych presetów, które być może komuś się przydadzą, ale jednak i tak jak to ja zawsze będę polecał własne ustawienia użytkownika, tym bardziej tutaj, kiedy mamy tych możliwości naprawdę mnóstwo. Podsumowując, testowany dzisiaj Acer X R trzydzieści osiem to bardzo dobrze wykonany monitor, bardzo solidny i ciężki, który jest dodatkowo po prostu ogromny i ta wielkość to jest jedna z jego wielu zalet. Sama matryca jest po prostu bardzo dobra. Mamy poprawne pokrycie przestrzeni barwowych, ale do tego wszystkiego dostajemy wręcz genialne odwzorowanie barw, bardzo dobrą temperaturę barwową i po prostu dobre kolory. Prosto po wyjęciu z pudełka. Jednak pomimo tych wszystkich zalet i tego, że ten monitor praktycznie nie ma wad, jak już to naprawdę małe, jest jedna rzecz, która w tym przypadku gra pierwsze skrzypce. Cena. Jeśli jesteście bardzo bogaci i akurat nie macie co robić z pieniędzmi, to śmiało mógłbym ten monitor po prostu wam polecić, bo jestem praktycznie pewien, że prawie każdy będzie z niego zadowolony. Ale ten monitor jest po prostu drogi. Moim zdaniem trochę za drogi. Monitory trzydziestoośmiocalowe na naszym rynku w proporcjach dwadzieścia cztery na dziesięć to aktualnie jeszcze rzadkość. Jakkolwiek dziwnie to może nie zabrzmieć, testowany dzisiaj monitor to najtańszy taki monitor w Morelach. Jednak monitory chociażby trzydziestoczterocalowe dwadzieścia jeden na dziewięć są już często nawet dwa razy tańsze, a potrafią zaoferować o wiele więcej, no i mają szybsze matryce. Tego typu trzydziestoośmiocalowe i większe jednostki mogą być bardzo interesującym sprzętem za kilka lat, kiedy ta technologia po prostu będzie tańsza niż to, co dostajemy dzisiaj. Bo monitor jest pod każdym względem fenomenalny, ale bardzo drogi. W takim razie jesteśmy już po recenzji. Mam nadzieję, że pokazałem Wam wszystkie plusy, jak i minusy tego monitora, a dodatkowo jeśli ktokolwiek z Was, kto ogląda ten właśnie odcinek, ma ten monitor albo jakiś podobny, trzydziestoośmiocalowy dwadzieścia cztery na dziesięć, to z miłą chęcią wysłałbym również Waszej opinii o tym sprzęcie, który pewnie posiadacie o wiele dłużej niż ja na czas test. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół, napiszcie, co Wam się nie podobało, a postaram się tradycyjnie, jak to u mnie, wszystko poprawić, żeby było na możliwie jak najwyższym poziomie i żeby było trochę bardziej sensowne pod tym względem niż ten monitor. Tak więc nie zostało mi nic innego, jak Wam życzyć miłego dnia, wieczoru, nocy, czegokolwiek i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.